Siema, jestem Domino jeden dwa jeden, a w dzisiejszym odcinku mamy znowu FIFA. Tak, FIFA dwadzieścia Ultimate Team. Na dzisiejszym odcinku też przygotowałem trochę paczek, trochę paczek, ym, ale oprócz tego, żeby nie było tak jak ostatnio, no to zagramy sobie jeszcze jeden mecz. Ym, no ale pokażę wam tylko akcje bramkowe, żeby tam, ym, żeby tam aż tak ym, nie zanudzać i żeby to za długo nie trwało, to pokażę tylko moje akcje bramkowe. Dobra, mam, mamy tutaj, ym, mamy cztery paczki, jeden rzadki piłkarz, jedną paczkę mieszan, mieszaną paczkę piłkarzy ym, i jedną dużą złotą paczkę premium. No dobra, to może zacznijmy od tej, a może jeszcze pokażę skład na szybko. Ym, nie wiem, czy ostatnio pokazywałem. Ym, tutaj sobie zrobiłem skład hiszpański, tylko on na razie nie jest z Hiszpanii, bo musiałem go zmienić, bo ym, miałem kontuzję w składzie. To jest jeszcze Diego Costa, napastnik. Okej, dziś bym chciał trafić też jakichś fajnych zawodników z Ligi Hiszpańskiej, może coś z Realu wpadłoby. Bardzo by było spoko. Dobra, no to zaczynamy od dużej złotej paczki premium. Oby coś się trafiło. Czy, czy będą ekrany? Słuchajcie, czy będą ekrany? Lecimy. I co tutaj mamy? Chyba nie ma ekranów. Nie, nie ma ekranów niestety. I kto? Ikony. No. Słabo, słuchajcie. Może tu jeszcze ktoś się... No, po środku osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden bramkarz. No, po środku się kryją dwie nawet spoczko karty. No, ale... Czy to są wymienne paczki? Tak, to są wymienne paczki. Więc niektórych z nich mogę sobie posprzedawać. Tu Liga Hiszpańska, ale słabo bardzo. Uuu, to dużo będzie tutaj kosztowało. Dobra, tego mogę zostawić, tego bramkarza włoskiego. Dobra, to mi się chyba nie przydadzą. Uuu, sporo na tym sobie zarobiłem, bo mi są potrzebne monety ogólnie. Ym, tak, potwierdź. Szybko sprzedaż. Okej, lecimy dalej. Może, może tą paczkę zostawimy na koniec. Teraz z paczki jeden rzadki piłkarz. Lecimy. Czy tu są ekrany? Słuchajcie. Chyba nie, nie ma. Niestety. Już myślałem. To jest paczka niewymienna raczej. Tak. Niewymienna, to zostawiamy.
No, chciałabym przetestować jakiś tutaj traf z tego dzisiaj. Może jakiś dobry by się trafił. No dobry traf bym chciał, jakiś fajny. Nie wiem. Tutaj nie ma ekranów. Ekranów tutaj niestety nie ma. I miałem już tego piłkarza, halo. Hmm, dobra. Okej. Okay. Um, zrobimy sobie. Nie chcę się zrobić. Dobra, jak nie, to nie. Potwierdź. Nie chciało się zrobić, więc lecimy szybciej, bo już trochę trwa. Dalej. Może chociaż w tej paczce coś się trafi. Żeby tylko nie było tak jak ostatnio, że nic ciekawego za bardzo nie trafiliśmy. I tutaj nie ma ekranów, więc możemy pominąć. O, osiemdziesiąt. No, źle nie jest, powiem wam prawdę, źle nie jest. Źle aż tak to nie jest. Ostatnia jedna rzadki piłkarz paczka. Może akurat tu coś się trafi, bo ja od bardzo dawna nie trafiałem um, żadnej dobrej karty. Trafów nie miałem. I znowu bramkarz osiemdziesiąt jeden. Coś, coś dzisiaj bramkarze się trafiają, nie? osiemdziesiąt jeden znowu bramkarz. Dobra. Może się do czegoś przydać. I mamy mieszana paczka piłkarze Prime. Czy tutaj coś będzie? Oby, oby, oby. Klik. Trzymajcie kciuki. Słuchajcie, są Liga Mistrzów, są ekrany. Czy nie ma? Nie, no Liga Mistrzów, ale ekranów nie ma. No spoko traf. Myślałem, że będą ekrany, ale to tylko karta zwykła z Ligi Mistrzów. Tutaj coś jeszcze może się trafiło. Spoko, fajnego. No dobra, zatrzymam sobie. Czy to jest sprzedawalna paczka? Tego mo- tak, to jest sprzedawalna, więc tych mogę posprzedawać. Oni mi są w ogóle nieprzydatni. Tego sobie zostawię. Potwierdź, szybka sprzedaż. No dobra, aż tak źle dzisiaj nie było. Wpadła karta Ligi Mistrzów. Zarobiłem sobie trochę. No a teraz zrobimy cięcie i gramy mecz. Bo tak się prezentuje skład moich rywali. Tutaj dobry atak mają, dobra. Okej, teraz pokażę akcję bramkową. Pierwsza akcja bramkowa. Diego Costa, trzecia minuta. Uwaga! I mamy piękną brameczkę Diego Costy.
Venomous volley.
To jest ten napastnik. Okej, dalej. Tutaj mamy, um, uwaga, Ruiz i Ruiz strzela piękną bramkę obok słupka w tym meczu.
Absolutely unstoppable shot. You can see the goalkeeper well away from it.
Pyk i piękny strzał. Dobra. Mamy podanie do Costy i mamy bramkę Diego Costy.
They are full value for this position. Well, scoring in any game is worthy of celebration.
Ym. A jeśli film się podobał, to zostawcie łapkę w, to, to, zostaw, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Pa!